Jesteśmy w pałacu w Kończycach Wielkich. Wśród nas jest historia, za nami winnica. Historia jest taka dość, dość długa, bo to jest prawie 400 lat, XVII wiek. Ta historia burzliwa na styku kultur. A teraz od kilku lat, dokładnie od 2021 roku tworzymy nową historię Cieszyński Szlak Wina, Chateau Kończyce Wielkie.
Stowarzyszenie OLZA interesuje się programem Greenways od wielu już lat, w zasadzie od roku 2002. To zainteresowanie wiąże się przede wszystkim z próbą realizacji działań w turystyce opartych o turystykę właśnie zrównoważoną, o ekologię, o to, aby to przyjazne środowisku naturalnemu podejście było takim dodatkowym wyróżnikiem ofert turystycznych, które budujemy tutaj w obszarze Euroregionu Śląsk Cieszyński, na Śląsku Cieszyńskim, w Jastrzębiu, w Godowie. A pierwszym z wspólnie realizowanych działań był szlak Kraków-Morawy-Wiedeń Greenway. Od tego czasu do rodziny Greenwayowej z naszego terenu między innymi dostał się żelazny szlak rowerowy, między innymi Cieszyński Szlak Wina, co znalazło swoje odzwierciedlenie w programie konferencji, a deklaracja, którą podpisało kilku partnerów, myślę, że będzie takim ważnym dokumentem wskazującym między innymi kierunek rozwoju Cieszyńskiego Szlaku Wina.
Jeżeli chodzi o taką deklarację właśnie bardziej globalną, podpisaliśmy w Cieszynie deklarację ekoturystyczną, podkreślającą rolę społeczności lokalnej na rzecz właśnie ochrony tego dziedzictwa przyrodniczego i kulturowego. Podpisało ją 25 sygnatariuszy, 25 organizacji i instytucji, które są sygnatariuszami, tak my nazywamy tą deklarację cieszyńską. I jest to deklaracja otwarta, do niej można się dopisywać, inne organizacje i instytucje mogą również zostać jej sygnatariuszami po tym wydarzeniu. Będziemy tą deklarację promować wśród naszych sieci właśnie europejskich i też światowych.
Stowarzyszenie Partnerstwo i Stowarzyszenie Olza, także nowe doświadczenia i Cieszyński Szlak wkracza na nowe wyższe poziomy, które są w tej chwili przed nami. Także wydaje nam się, że jest szansa, że w najbliższych latach ten pejzaż Śląska Cieszyńskiego będzie przez Cieszyński Szlak Wina w jakiś sposób zmieniony i to zmieniony na korzyść.
Tematem konferencji jest taka szeroko rozumiana Szeroko rozumiane dziedzictwo i ta sfera właśnie kultury i natury. To hasło kultura i natura wzięło się z takiego filozoficznego traktatu jednego z prekursorów ochrony przyrody w Polsce, Jana Gwalberta Pawlikowskiego, że nie da się tak naprawdę ochronić naszego dziedzictwa, jeżeli nie będziemy myśleć spójnie o dziedzictwie przyrodniczym i kulturowym. Nie da się zaangażować ludzi, społeczności lokalnych w ochronę środowiska, w ochronę tego, co mamy najpiękniejszego w swoich małych ojczyznach, jeżeli nie będziemy myśleć właśnie tak bardzo holistycznie o rozwoju, o ochronie tego, co mamy najcenniejsze.
Jeszcze chciałem zaznaczyć taką jedną ciekawostkę, bo to mało chyba kto wie, że wino już i winorośl tutaj rosła już od XIV wieku, a sprawcą był oczywiście nie kto inny jak książę Przemysław Noszak, który w XIV wieku zasadził pierwsze winogrady w Cieszynie na wzgórzach niedaleko zamku i my jesteśmy takimi tylko w zasadzie jego potomkami w tej działalności.
A ukazuje se, že i jako toto místní dědictví i v částech, které jsou daleko od venkovských oblastech, které jsou daleko od center, může poskytovat důstojnou obživu lidem, přinášet spoustu sociálních, ekonomických a zejména environmentálních benefitů. My se velmi opíráme taky o ochranu klimatu, věnujeme pozornost snižování uhlíkové stopy a to všechno jsem se pokusila účastníkům konference nějak přiblížit tak, aby je to inspirovalo a zároveň to ukázalo, jaké veliké úsilí takový vývoj potřebuje, ale taky, že se to po všech stránkách lidem vyplatí.
Staramy się, żeby uczestnicy zarówno konferencji, jak i wizyty studyjnej mieli możliwość wymiany pomiędzy sobą doświadczeń i zaprezentowania dobrych praktyk z Europy Środkowo-Wschodniej. Mieliśmy również wątek z Ukrainy, łączyliśmy się online'owo z naszym partnerem, który podjął inicjatywę tworzenia zielonych szlaków Greenways. Ponadto rozpoczynamy spotkanie związane z programem szkoleniowym, który Fundusz Partnerstwa realizuje od 1,5 roku. Jest to Akademia Partnerstwa i w Cieszynie gościmy właśnie osoby z całej Polski. Są to liderki i liderzy organizacji pozarządowych, gdzie wymieniamy się doświadczeniami, ale też uczymy się różnych innowacyjnych metod pracy.
Myślę, że warto by też powiedzieć, dlaczego spotykamy się w Cieszynie, dlaczego ta konferencja i to wydarzenie dzieje się właśnie tutaj, na ziemi cieszyńskiej, w Euroregionie Śląsk Cieszyński. Przede wszystkim dlatego, że to jest takie miejsce, które promieniuje na całą Polskę, ale również na Europę Środkowo-Wschodnią, ale myślę, że też całą Europę, takimi pozytywnymi przykładami dobrych praktyk, jak właśnie chronić dziedzictwo, jak angażować różne pokolenia w jego ochronę, różnych partnerów. Jest tu wiele przykładów dobrych praktyk i projektów, które pozytywnie inspirują i dają przykład innym organizacjom, innym miejscom.
Spotkaliśmy się w Cieszynie po to, aby podczas międzynarodowej konferencji w ramach projektu Odzyskajmy naszą obywatelską przestrzeń podzielić się dobrymi praktykami z Europy Środkowo-Wschodniej. Dobre praktyki przyrodniczo-kulturowe zaprezentowali nam przedstawiciele z krajów Serbii, Republiki Czeskiej, Węgier, Słowacji, jak również Polski i w szczególności regionu cieszyńskiego. Spotkaliśmy się w Cieszynie, dlatego że jest to wyjątkowe miejsce, miejsce z tożsamością, miejsce bogate zarówno kulturowo, jak i przyrodniczo. Dzięki współpracy z partnerami z regionu cieszyńskiego udało nam się zrealizować konferencję międzynarodową oraz wizytę studyjną tutaj po lokalnych, modelowych przykładach inicjatyw oddolnych podejmowanych przez ludzi, którzy budują swoje małe, lokalne ojczyzny.
Jesteśmy w pałacu w Kończycach Wielkich pod Cieszynem. Za nami jest winnica, a wśród nas jest historia. XVII wiek, koniec XVII wieku. Wielkie rody tutaj w pałacu, a teraz tworzymy trochę już nową historię XXI-wieczną, Cieszyński Szlak Wina, winnica, która rośnie za nami, ale rośnie też z drugiej strony już prawdziwe winogrona, gdzie już pierwsze winogrona są przerabiane na wino. A wśród nas inne winnice, winiarze i rozwijający się region enoturystycznie. A jesteśmy generalnie po konferencji ekoturystycznej związanej z kulturą i z naturą Greenways Polska, Partnerstwo, Stowarzyszenie Partnerstwo oraz Stowarzyszenie Olza w Cieszynie. Akurat dzisiaj gościli w naszym miejscu, w naszym pałacu. Także Zaczyna się tworzyć nowe karty historii.
Myśmy już wiele lat współpracowali z Euroregionem Śląsk Cieszyński przy realizacji m.in. Zielonych Szlaków Greenways, czy ekomuzeów i innych projektów związanych z dziedzictwem i ze społecznościami lokalnymi. I na koniec jeszcze wspomnę o tej drugiej deklaracji, która była podpisywana. Ona dotyczyła już tutaj lokalnego projektu, regionalnego projektu Cieszyńskiego Szlaku Wina. I ten Cieszyński Szlak Wina wstąpił podczas konferencji w Cieszynie do sieci Zielonych Szlaków Greenways.
Tych winnic jest już sporo, bo jest winnic 11. Co prawda daleko jeszcze mamy do południowych Moraw, ale tak jak to mówił kiedyś chiński uczony, że jak się wyrusza w daleką podróż, trzeba zacząć tą podróż od pierwszego kroku. My te pierwsze kroki właśnie zrobiliśmy.